W Disney Junior.
Lwia Straż. Niebezpieczna lawina.
Musicie bardzo uważać! Podejście jest dość strome!
Nie pamiętam, żebym się wspinała na górę za pierwszym razem. Kiedy szłam do drzewa życia.
Może dlatego, że według mapy z jaskini droga prowadziła wokół góry.
Szybciej będzie, jeśli jej nie ominiemy.
Jasne, jeśli dacie radę.
Jesteśmy lwią strażą! Mała górka na pewno nas nie przestraszy!
Kion!
Złapię cię! Zukasa! Jednak to cofam! Ty mnie złapałeś!
O, dzięki, Anga.
Proszę.
Uha! Ale jazda!
Świetnie, Beshte! Spróbujmy wejść jeszcze raz.
Kion, może jednak powinniśmy obejść tę górę.
Nie mamy tyle czasu. Jestem przywódcą Lwiej Straży i uważam, że lepiej iść tędy.
Kion, wszystko w porządku?
Oczywiście. Chcę się dostać do drzewa życia. Tak szybko, jak to możliwe.
O! Może one znają jakiś skrót.
Zawsze warto spytać.
Tak, wyglądają na miłe.
Beshte, kto tam jest?
To rodzina małpek. Kąpią się w gorących źródłach.
O, to pewnie małpy śnieżne.
Mam zapytać?
Czemu nie? Tylko się pospiesz.
Jasne. Angalenga!
Chwila, moment. Małpy śnieżne boją się dużych ptaków. To ich naturalni wrogowie. Anga, stój!
Za późno!
Zauważyliście, że korzonki są smaczniejsze, kiedy zamoczy się je w wodzie?
Ojej.
Cześć! Wielki orzeł! Wielki orzeł! Ja tylko... Przestań! Nieważne.
Doskonale. Wspaniały rzut. Kimio, pozbieraj korzonki.
Nie chciały ze mną gadać.
A w ogóle próbowałaś zadać pytanie?
Nie przejmuj się, Anga. Nie wiedziałaś, że małpy śnieżne się ciebie przestraszą.
A może to ty przestraszyłaś się ich? <laughs> Haha, widzieliście, że całkiem szybko tu przyleciała, co nie? Ale przecież się nie bałaś, mam rację? To tylko małpki, a to w końcu... O!
Koniec już tych wygłupów! Musimy znaleźć kolejny kamień Modża Kłamodża! Szybko!
Kionowi chyba przydałaby się tu Liza.
O! Dobry pomysł. O, już nie ma.
Ugh. Mam już dość tego lodu i śniegu! Gdyby była inna droga. Hej, nie musimy iść na szczyt góry. Możemy przez nią przejść. A teraz uwaga, stańcie za mną.
Chcę wykorzystać ryk?
O, tak! Zrób dziurę przez sam środek góry, Kion!